Cześć, z tej strony Flak z kanału Kooperacja. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gwint Gameplay. Dobra. Ostatnio graliśmy sobie... Kim my graliśmy? Halo. A, tym Crachem. Zagrajmy sobie jeszcze dzisiaj też. Chcę, żebyście tak zobaczyli, jak tym się gra. W następny podmłotek idzie Dagon właśnie i Pogoda, no bo ostatnio mi dosyć sromotnie wpierdolił. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A tu mamy ostrego dzika. Witam Cię bardzo serdecznie. Janusz, Jan Calvate. Dobra, powiem Wam tak. No. Ciebie musimy wrzucić. O Jezus, ciebie tak samo. Atrapa, atrapa na Janka. Dobra, i ciebie. No jak niedźwiedź na mnie siada, no to już jest sraczka. Na serio. Dobra, ty.
Idę po ciebie.
Idę po ciebie. Nilfgaard tak ogólnie jest piekielnie mocny.
Porządek musi zatriumfować!
Powiem wam szczerze. Nie mam niestety tych kart, jakich bym chciał. Muszę z ciebie wyjść.
A niech cię Myrkok pochłonie!
Kurde, no gościu ma dyszkę, jeszcze 2 punkty tarczy. Przecież on jest zajebisty. Przechuj. Dobra, na szczęście mam atrapę. Nie wiem, jak to teraz zrobić. No dobra, ty.
Ramię w ramię!
Emisariusz.
Dyscypliny.
Nie.
Tego wam wszystkim trzeba.
Smyk. Masz ty, ziomek.
Tuweny Gloir!
Zabiję go. Zabiję. Dobra, mrozior na ryj. Co ty robisz? Zobacz 3 karty ze szczytu, zagraj jedną i odłóż pozostałe.
Kłaniam się uniżenie.
Ej. Medyk.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
No to sraka. 2, 2, 1.
Barbarzyńcy.
Dziewiątka ci zostaje, tak? Chyba stary nie bardzo, ale ty jeszcze o tym nie wiesz. Ja ci może się pozbędę. To będzie fajny pomysł. Tego sapersa. Ty pasujesz. Kurde no. No dobra, no. Wyjdzie na jedno. Medyk, spoko. No ty już nie. Ale chociaż ciebie byśmy zostawili w sumie. Tasak, Tris, trzęsienie ziemi. Nie wszystko będzie, powiem wam szczerze.
Nie jestem w humorze na krotochwilę.
On nam da tak jakby przewagę w ostatniej. Oż ty frajerze. No co z tego, że go usunąłeś, powiem ci szczerze. Nie wiem, dobra. No dobra, musimy spasować chcąc, nie chcąc. Chyba go, żeby go jeszcze pocisnąć. Tak czy inaczej będę kartę w plecy. Jakbym sobie zostawił jedną leczącą. No dobra, lecimy.
No to pięknie.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
W czym mogę ci pomóc?
Też Tris. Spoko.
Masz serce, Ancrate.
9 oczków mamy przewagi.
Proszę zaczekać, wasza wielmożność, nie nadążam.
Emisariusz. Medyk. Kurwa, niedźwiedź. Nie, zagrajmy najpierw ciebie.
Jestem krasnoludem interesu.
5 oczek to niedużo, no ale może zagra jeszcze jakąś kartę.
Jakieś ostatnie słowo.
A, dziesiątka. Dobra, teraz chyba trzeba to spasować, powiem wam szczerze. Chociaż 2, 4, 5 odejdzie mu. Będzie mieć tyle samo. I on mnie spokojnie przebije. Dobra, jolo, lecimy z tematem. Dobrze.
Naprzód, synowie Nilfgaardu!
Nie wiem, co on zrobił. Rozkaz, wezwij tę jednostkę. Fajne. Zajebiście.
Tuweny Gloir!
Dobra, ja pasuję. No niestety. Chciałem zrobić tam kartę przewagi, ale nie dało rady. Tarczowniczka mega do dupy w chuj. Za przeproszeniem. No ty bardziej spoko, no ale... Dekret. Dekret za nic.
Modron Freya jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
Morda fryja. Masz dwójkę.
Kłaniam się uniżenie.
Tarczowniczka albo zdziczały. Dawaj zdziczałego.
Jak sobie życzysz.
Kahir? Oni kurwa z kontrolowaniem talii to są normalnie przesadzeni, powiem wam szczerze, serio. Właśnie.
Szkoda, że nie mam czasu.
Siewca pierwszą. No dobra, no ja już tu nic nie wymyślę, powiem wam szczerze, no tylko mogę jego dobrać i tyle.
Niech nasi bogowie mają serce.
Już przegrałem w tym momencie. Chyba że nie ma nic na łapie. No, Ostrydziku. Ja ciebie kojarzę, kurde, chyba z rankedów jeszcze z zamkniętej bety, powiem ci szczerze. O, nie miał nic. Jakże mi przykro. Nilfgaard pojechany. Dobra, gladki dla ciebie. Mamy wina. Trochę expa. My lecimy dalej, słuchajcie. Subcio. Subcio. Ejejej.
No dawaj gościu, jeszcze z jeden pojedyneczek i będzie spoko. Dagon. Brr, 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 brr.
Masz serce, Ancrate.
Dagon zawsze jest przejebany. Dobra, co my mamy, co my mamy? Ale jaja, w końcu mam niedźwiedzia i ten. Olgierd jeszcze jest, nie, Olgierda to wyrzućmy. On fajnie jak wchodzi z kracha. Jeszcze fajnie było, jakby był Morgwarg, no ale niestety. Morgwarga nie mam. No. Dawaj ziom, rozkminiaj temat. Jak mi go nie usunie, to ja tu zrobię, postaram się zrobić, kurwa, combo mega. Bo mam dwóch tych, one mogą wejść wszystkie. Mam nadzieję, że ona tak działa, że jak dostaję w ryj na wejściu. Bo serio, jeszcze nie grałem tym. Dobra, w pierwszą pewnie rzuci. Tak jest. Wchodzisz. Mistrzu.
Nie będzie tu drugiego słowa.
To frajer, widzicie? Gałgan od razu mi go usuwa. Ej, ty pierunie, ty. Ty? No dobra, wrzućmy sobie go tutaj na przykład. Ej, postaram sobie już zostawić na ostatnią rundę. Może da radę to ugrać, powiem wam szczerze. <laughs> Haha, to frajer, no. Ale dobrze. Dobra, zjebał sobie ten, ja sobie znowu wrzucam. <laughs> Zobaczcie, kurwa, gram na osłabianie, a ja jeszcze ani razu mi nie wszedł, kurde, topornik. Chociaż mam trzech w talii.
Ludzie wiedzą, że jest przechujem i nie dadzą mu się rozkręcić nawet. Dobra, ty wchodzisz na dyszce. Co ja teraz mogę tu wykombinować? Powiem wam, że za dużo tutaj już nie odwalę. Mogę zrobić tak. Raz, dwa, trzy. Dobra, ty już jesteś wpisany do pierwszego rzędu, ok. Spróbuję zagrać teraz Cracha, żeby wyrzucić sobie tego mojego Janusza Olgierta. Dobra, leci mrozik w ostatnią? Nie. Nie. Jest. 10 oczek przewagi. To masz tutaj. Aha, ty cwanersie. Dobra, 32 do 16. Zróbmy teraz tak.
Chwałę Skellige!
No i Olgierd.
Chwilę.
Dobra, najsik. Te trzy karty chciałbym zachować, ogólnie jak da radę. Teraz tak ty nawalasz o 3. Ajojojo. 2. 2, 1. I trzeciego dogrywasz, dobra. Luźno. Wiem, że oni się boostują, no ale tu na razie nic nie poradzę w tej kwestii. Może zróbmy teraz tak. Smyk. Kurwa, mój plan oczywiście nie wypalił. Nie wiem, czy teraz nie spasować, powiem wam szczerze.
No bo tak, dogram ciebie, dojdzie mi 3, czyli będę miał... Nie, nie warto. Niech on sobie wygra. Mam kartę przewagę, wchodzi mi jeszcze Ogiert, także jest naprawdę wypas. Mogę bez straty karty wygrać drugą rundę.
To sobie zapalę.
Ho, ho, stary. No, tarczowniczka to niekoniecznie, ale ty jesteś wypas. Mgła. Mgła. Ty? No. Co wykombinujesz? Dagon na środek. <laughs> Teraz jest taka trochę do dupy sytuacja, powiem wam szczerze. Ty jesteś przypisany do pierwszego rzędu. Dokładnie. Jakby to wykombinować? 2, 4, 6. 3 ci dojdzie. Róbmy to. <laughs> Przełom. Kliskaja. Uuu, to ci stary nie siadło. No dobra, no ale. Może zróbmy tak.
Czekaj, to sobie zapalę.
Wiem, że będę zmuszony zagrać jeszcze jedną kartę.
Zaraza.
O, ty frajersie.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Jedenastka.
No, taki byłem pewien. Kurwa, ty w środek wchodzisz. Ej, no jak one działają do kurwy nędzy? Ja pierdzielę, ale dupa. No mogę jedenastkę wrzucić. Dobra, one są do wyjebania już, bo już mi się nie podobają. Jeszcze na 2-0 mnie pojechał. To gówniak. Zobaczcie, miałem kurwa wygraną w ręce i się dałem tak zrobić. Nie, już wkurwiły mnie te. Powiem wam szczerze, one są do wyjebania. O, jeszcze coś w międzyczasie wywaliłem. No w ogóle dlaczego ja nie mam tej karty? Ona jest fajna. I teraz tak. Was wywaliłem, bo jesteście do dupy. Może zbroj mistrzów. Na odrzucanie nie gramy. A, mam tylko dwie, ale jaja. No, dlaczego mam tylko dwie? Dobra, srebrnych kart nie wrzucamy, bo mamy max. Ze złotych mamy gówno, bo mogę tylko jeszcze wrzucić Geralta. No dobra, lepszy Geralt niż nic. I jeszcze jedna. One more, one more. Nie wiem, czy ciebie wrzucić? Łucznika może wrzućmy. Dobra, zapiszmy. Dobra, potyczka i lecimy dalej. Kurwa, no mówię wam, że sorry, że tak się zirytowałem, no ale sami widzieliście, co się dzieje. Po prostu mega sraka. Kurde, bo mówię, wrzucę jego, on będzie ich napierdalał po jeden i one będą sobie wchodzić, tak?
Nie powtórzę błędów Emhyra.
To gówno. Mam nadzieję, że po aktualizacji, która będzie niedługo, oni pozmieniają te karty. To jest tragedia. Tak samo jak zagrywasz złotą kartę, powinna od razu płotka wchodzić, a nie ona mi wylatuje, kurwa, na ręce. Przecież to jest bez sensu totalnie. No ale dobra. Ty. Dobra, może być. Mamy wpytę. Smyk. Mogłem jego pierwszego zagrać.
No ale dobra. Dobra, on na spokojnie sobie zagrał tego.
Zeżrę ci serce!
Trzeci serce! A, no właśnie. Nara. Ale wiecie co? Ja sobie go wskrzeszę.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
<clears throat> Ty, tak patrzę, że ja nie mam nic na cmentarzu. Gościu. Lalalala. Kurde, no powiem wam, że nie mogę sobie darować tamtej rundy. Miałem gościa, kurwa, no na wyciągnięcie ręki. Dobra, emisariusz. O Jezu, ten nowicjusz też jest, kurwa, przesadzony. Może aktywować ich. Myślałem, że oni przerwią to błędne koło, ale jednak gówno. Dobra, nie mam jak cię odegrać. Zrań trzy jednostki o 1.
Ramię w ramię!
Raz, dwa, trzy. Ty nawalasz najsłabsze jednostki w rzędzie, ok? Zobaczymy, co gościu wymyśli. Jak nic nie wymyśli, no to sobie zostawiam go, <laughs> dwójkę straci i nara. Kompletnie mi to w niczym nie przeszkadza, powiem wam szczerze. A jak nawet coś zdoła rozkminić fajnego.
Moja magia jest na twoje rozkazy.
Fringilla. Nadal średnio, powiem ci szczerze. Ziomek. Co ty robisz? Ła, dobra, poddał grę. Nie miałem szans. Dobra, stówka złota wpadła. Dobra, słuchajcie, ja kończę. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania profilu kanału. Dzięki, na razie, elo, trzymajcie się.